If you go away on this summer's day, then you might as well take the sun away. All the birds that flew in the summer sky when our love was new and our hearts were high and the day was young and the nights were long and the moon stood still for the night bird's song.
Uśmiechnęła się.
Uśmiechnął się? Do mnie? W śnie słyszę dzwonek do drzwi, otwieram, patrzę, wchodzi. Książę Walii z zaproszeniem na kolację. A ja? Ja jestem szczupła, ślicznie wyglądam, śmieję się. Słuchał, jakbym była naprawdę interesującą osobą. Opowiedziałam mu o cioci. Zostawiła mi trochę.
O.
50 funtów.
O.
I tę broszkę.
Proszę wyjść za mnie. Teraz. W tajemnicy.
Dobrze, zrobię to.
Kiedy?
Teraz. Jutro nie, dzisiaj. Nie, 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 dzisiaj, dzisiaj. Jeśli tylko pan zechce, tak?
Spakuj swoje rzeczy.
Dobrze.
Zabierz ze sobą swoją koszulkę nocną z miękkiego, delikatnego materiału. Na naszą noc poślubną.
Dobrze.
I weź ze sobą książeczkę czekową.
Moją książeczkę czekową?
Tak, musisz poinformować bank o zmianie nazwiska.
Wybrałam wszystkie pieniądze. 51 funtów, 5 szylingów i 8 pensów. George?
Tak?
Pomyślałam, że może mógłbyś zaopiekować się pieniędzmi. No wiesz, u ciebie będą bezpieczne.
Chyba tak. Byłem wolny. Biegłem, biegłem ku wolności, do pensjonatu, do pokoju. Zegar na półpiętrze wskazywał 10:30. Wystarczy mi czasu. Wziąłem walizkę, zacząłem do niej pakować wszystko, co miało jakąś wartość.
Kochana mamo, jestem bezpieczna i mam się dobrze. Stop. Wyszłam za mąż. Za pana Love. Stop. Jestem w pensjonacie w Grand Village, Weston-super-Mare. Stop. Do zobaczenia wkrótce. Pani Love.
Wyszedłem na zewnątrz, szedłem w kierunku dworca. Myślałem o pieniądzach i o tym, co z nimi zrobię.
My hand, if you go away, if you go away, go away.
Szanowni Państwo, sądząc po tych burzliwych oklaskach, są bardzo Państwo zadowoleni z wieczoru spędzonego z tajemniczym Mr. Love i panią Love. Izabela Noszczyk, Robert Latusek i padający do stóp wielbiciele. Iza, gratulacje. Jarek też. Podziękujmy im gorącymi brawami jeszcze raz za ten niezwykły, premierowy wieczór. Podziękujmy im jeszcze raz gorącymi brawami, bo zasłużyli na to.
Jestem bardzo zmęczona, <laughs> ale wiadomo, że to jednak przy takim przedstawieniu jeszcze dwuosobowym to i emocje strasznie dużo, a jeszcze dzisiaj premiera, więc te emocje są podwójne, no bo wiadomo, że trzeba sprawdzić, czy się będzie podobało, jak będzie publiczność reagowała, ale mam nadzieję, że się podobało, bo były bardzo piękne reakcje i publiczność chyba mocno była z nami. Za chwileczkę wyjdziemy na foyer, no to dowiemy się i pewnie jakie chodzą opinie, chociaż domyślam się, że dzisiaj pewnie będą wszystkie jak najlepsze, bo to wiadomo przy premierze i jeszcze dużo znajomych z Tomaszowa. Ale bardzo jesteśmy zmęczeni, ale jednocześnie i ja i myślę, że Robert bardzo zadowoleni, bo wydaje nam się, że bardzo było fajne napięcie, bardzo fajna energia i od strony publiczności, z naszej strony, także to zmęczenie przejdzie, a potem tylko mam nadzieję, że pozostanie dużo satysfakcja. Także dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, my bardzo chcieliśmy podziękować za ten wspólny, piękny, zapowiadający się wieczór. <laughs> Zobaczymy, co będzie dalej. Mam nadzieję, że emocji będzie równie dużo, co przed chwilą. I na sam początek oczywiście chcieliśmy podziękować pani dyrektor Ośrodka Kultury Tkacz <laughs> za zaproszenie. No i daj mam ten tost. I tak.
I drugi tost.
Wszystko zdrowe.
Scena Poczekalnia w Ośrodku Kultury Tkacz z przedstawieniem Tajemniczy Mr. Love. Jak do tego doszło? No to jest dosyć trudne pytanie, bo tak naprawdę doszło do tego lat 20 kilka temu, a nawet może 30 kilka temu, kiedy się z Izą spotkałyśmy jeszcze w szkole podstawowej. Chodziłyśmy razem do klasy w podstawówce i w liceum. Chodziła z nami razem do klasy Iza Kuna. Radek Pazura był rok wyżej, w związku z czym te wszystkie teatralne zabawy, ciągoty wyniesione ze szkoły gdzieś tam przez lata w nas tkwiły. Niektórzy, jak widać, poszli właśnie w aktorstwo, w aktorów, tak, w stronę profesjonalizmu. No, ja skończyłam Akademię Teatralną, zostałam krytykiem, ale szczerze mówiąc, krytykowanie kolegów to nie jest fajne zajęcie. W związku z tym pomyślałam, że zdecydowanie lepiej będzie móc ich zapraszać do siebie, do Ośrodka Kultury i pokazywać na scenie to, co zrobili. Mam nadzieję, że ten pomysł Tomaszowianom się spodobał, dobrze się bawili tego wieczora i takie przedsięwzięcia, spektakle premierowe, ale nie tylko, będziemy powtarzać, kontynuować w naszym ośrodku.
Niestety nie ma wszystkich realizatorów tego przedstawienia naszego dzisiejszego, bo pani Bogna Rząd, która zrobiła kostiumy, nie mogła przyjechać, ma po prostu targi, bo ona projektuje kostiumy, ale też ubrania, no i niestety jej dzisiaj nie ma, ale jest Benny, a Benny jest odpowiedzialny za muzykę.
Za muzykę.
Także a ponieważ uważamy, że Benny robi taką zawsze muzykę, że po prostu ona jest jakby partnerem w tym przedstawieniu, także Benny po raz kolejny naprawdę super. Sebastian Nowicki, który stworzył całą scenografię, który jest odpowiedzialny za światła, za muzykę, a dodatkowo za całą produkcję, czyli za tą najgorszą stronę od strony finansowej, że tak powiem. <laughs> Musi o wszystko dbać. Benny, który opracował muzykę do tego przedstawienia, a myślę, że jak Państwo tutaj byli, to widzieli, że muzyka jest bardzo ważna w tym przedstawieniu, bo właściwie jest jakby jeszcze jednym aktorem na scenie. Z Benem pracowaliśmy już trzeci raz i uważam, że świetnie się sprawdza. Bogna Rząd, która zrobiła nam kostiumy, jest też wspaniałą osobą, tylko ekipa jest z całej Polski. Bogna w Kaliszu, dzisiaj właśnie jej nie ma. Benny przyjechał z Zielonej Góry, także ta ekipa jest różnorodna, ale to są zawsze, znaczy to są wszyscy pasjonaci teatru. I dlatego, że są pasjonatami, udaje nam się po prostu to mimo odległości jakichś strasznych, po prostu doprowadzać całe jakby przedsięwzięcia do końca. Zastanawiam się parę razy w życiu oczywiście, bo to jest bardzo ciężki zawód, wbrew temu, że jest bardzo miło oczywiście, jak jest sympatycznie, ale to jest bardzo ciężka fizycznie i psychicznie praca. Ale myślę sobie, że jakbym miała wybierać, to chyba wybrałabym Aktorstwo, bo się dobrze w tym czuję. Znaczy, daje mi to nie jest tylko praca, ale też frajda. A myślę, że bardzo fajnie jest chodzić do pracy, która sprawia nam przyjemność. Mnie teatr daje bardzo dużo satysfakcji, dużo spełnienia się, nawet jeżeli to jest bardzo kosztowne. To jednak ta energia, która ze mnie wychodzi, też wraca do mnie i myślę, że no, chyba bym nigdy nie chciała wykonywać innego zawodu niż ten, który wykonuję.
No i jeszcze chcieliśmy podziękować takiemu bardzo skromnemu człowiekowi tutaj, panu Błażejowi, dzięki któremu udało się to wszystko technicznie postawić, a naprawdę stawialiśmy jeden dzień i drugi dzień i on wchodził po drabinie w góry, na dół, góry, na dół, ale postawił. I mamy tu dla niego trochę zestaw studencki, pana proszę bardzo.
Oczywiście, żeby takie przedstawienie powstało, no, potrzeba naprawdę dużego wysiłku, mnóstwa prób, przygotowań. Ostatni tydzień w Ośrodku Kultury Tkacz to po prostu wszystko stało na głowie. Wychodziliśmy stąd o godzinie 22, bo trzeba było poprawić światła, jeszcze jakaś próba w kostiumach, jeszcze coś nie działa, jeszcze jakaś przeróbka. I tak no, do premiery, wiadomo, wszystko trzeba było doszlifować, ale mam nadzieję, że się udało i widzom się podobało, bo to najważniejsze.
Bardzo serdecznie dziękujemy i mamy przystąpić do krojenia tortu, tak? Co? Żeby wszyscy mieli przyjemność patrzenia jeszcze, jak to pięknie można zrobić tort. Z wyjątkiem. Tak? Ja nie wiem po prostu, ile będzie smakoszy i tak tnę.
Może pani pomoże?
Tak? Dobrze, czyli Matko kochana, nawet ślubnego nie rozkładałam tak pilnie jak dzisiaj. Przepraszam. Ten pierwszy muszę pomyć się palcem. Pycha.
W Tomaszowie mieszka moja rodzina, mieszka moja mama. Przyjeżdżam do Tomaszowa, chociaż się śmieję, że im bliżej mieszkam, tym rzadziej przyjeżdżam niestety, bo z Wrocławia czy z Krakowa dojeżdżałam częściej. Ale oczywiście, że przyjeżdżam do Tomaszowa i chodzę na spacery, właśnie na Niebieskie Źródła i do lasu i na grzyby, bo uwielbiam chodzić na grzyby. Także jestem absolutnie z Tomaszowem związana i teraz ciekawa jestem tylko, jak ten Plac Kościuszki będzie wyglądał, że tak powiem. <laughs> Po tych wszystkich objazdach, jak to będzie pięknie, mam nadzieję, że będzie bardzo pięknie. Także jestem ciałem, duszą, sercem związana z Tomaszowem. Ale pomyśleliśmy, że może czas, żeby po prostu zrobić premierę w Tomaszowie, bo Niby jestem z Tomaszowa, tu założyłam firmę, Scena Poczekalnia, teatr i pomyśleliśmy, że może warto by było po prostu wreszcie, żeby Scena Poczekalnia pojawiła się na chwilę na deskach teatru właśnie w Tomaszowskiego. I bardzo nam miło wszystkim realizatorom, że udało się tutaj spotkać. No i mam nadzieję, że może powolutku, ale może małymi kroczkami do przodu, do przodu i będziemy się widywać coraz częściej.
Przyjaźnie z dawnych lat, z lat szkolnych są tak naprawdę najtrwalsze, bo wtedy te emocje są najsilniejsze, w związku z czym, no trochę może wstyd się przyznać, ale to już 30 kilka lat, kiedy spotykamy się nie tylko zawodowo, ale też tak po prostu po przyjacielsku, jak to koleżanki z dawnych lat. Szykuje się kolejna rocznica, bo już 60. istnienia naszego liceum, więc za chwilkę znowu będzie okazja, żeby się spotkać, poplotkować, pośmiać się. Czasami jest okazja, żeby popracować. No, generalnie po prostu super sprawa, tak? Przyjaźń z dawnych szkolnych lat. Przedstawienie premierowe to oczywiście zaproszeni goście i mnóstwo, mnóstwo znajomych. Iza Tomaszowianka, tak jak mówiłam, znajomi, przyjaciele ze szkoły podstawowej, ze szkoły średniej, ale też nauczyciele. No, szalenie miła atmosfera, wspomnienia dawnych lat, ale też na premierze i następnego dnia, czyli w niedzielę, zwykli tomaszowianie, którzy wykupili bilety, bo chcą bywać w teatrze w Tomaszowie, bo chcą widzieć tomaszowian, którzy występują na scenie, bo po prostu potrzebują kultury w Tomaszowie.
Słuchajcie, ale to widzicie, to wspaniale jest to przedstawienie w mieście Tomaszowie Mazowieckim. Dzięki temu przynajmniej można się spotkać.